Arm wrestlingowym. Mariusz Grochowski właśnie teraz to w tej chwili czyni. Jak widzimy, wielkość rąk nie ma tutaj czasem znaczenia, bo Grzegorz Gorczyński gabarytowo troszkę mniejszy od swojego przeciwnika, ale okazało się, że większą siłą, techniką i przygotowaniem do tej walki dysponuje. I zobaczmy, czy w pasach równie łatwo poradzi sobie z nadgarstkiem swojego przeciwnika. Kwidzyn czy Gdańsk? I znowu atak na górę, ale jednak tym razem Grzegorz Gorczyński zostaje ukarany faulem. Taka dosyć wyrównana walka, wyrównany pojedynek między obydwoma panami. Ja podejdę troszkę bliżej stołu i zobaczę, jak to wygląda tutaj na uchwycie. Dosyć wysoko ustawiony Grzegorz Gorczyński. I będzie, będzie znowu próbował chyba ataku na górę Grzegorz Gorczyński. I tak! Mocny nacisk boczny Grzegorza Grębskiego i to on okazuje się silniejszy w tym pojedynku. Kolejna walka: Mateusz Biernat z Krążkowa i Janusz Podolak ze Swarzędza.